Takie, jestem w Nowej Hucie, w schronie pod technikum numer 17. Tutaj wystawa jest, oto takie pomieszczenia, w których się ludzie by chronili na wypadek. O, drzwi zwykłe, ale co chciałem wam powiedzieć, makietę wzorcowego schronu z lat 80., odpornego na niektóre czynniki rażenia broni atomowej. Zobaczcie, takie kajutki by były ze spaniem. O, tutaj wentylatorownia, tam byłem, tu WC. WC to tu i łazienki, a tutaj umywalnia. Czyli i tak by człowiek musiał siedzieć tam. Tu jest główny korytarz. No i wyjście do góry, jedno, drugie, awaryjne to nie wiem gdzie jest. Tu chyba by było awaryjne jakieś. W każdym bądź razie no strasznie tutaj jest siedzieć, wyobrażacie sobie w takim pomieszczeniu. To jest makieta, a jestem w pomieszczeniu jednym. Tutaj, tu powietrze wtłaczane. No nie jest to przyjemne. A tu jest korytarz. O, jest korytarz. Proszę bardzo. I takie pomieszczenia są. Wentylatorownia z boku.